Cześć, tutaj krótki bonusowy odcinek. Ostatnim razem mówiliśmy sobie o poznawaniu swojego instrumentu, dźwięków na gryfie, zapamiętywaniu ich. I dzisiaj chciałem jeszcze dopowiedzieć może dla tych, którzy już te wszystkie elementy znają. Jest to dla nich coś, z czym, nad czym pracowali i w miarę biegle posługujecie się dźwiękami, znajomością na gryfie. Ten element, który chciałem dzisiaj, albo teraz właściwie nadmienić, to jest kwestia mm, uzupełnienia o to ćwiczenie w sumie zerowe, tak? Czyli tego, że właśnie na naszym instrumencie ten sam dźwięk występuje w różnych pozycjach. Teraz jeżeli ćwiczycie, ja nadmienię tutaj parę tylko elementów, oczywiście możecie to rozszerzać sobie na każdy inny. Ja już wspomniałem właśnie tam o takim tym elemencie, jeżeli mamy lika, czy akord, czy cokolwiek innego, możemy go grać w różnych miejscach na gryfie i w różnych układach. Jeżeli sobie weźmiemy akord C-dur, to możemy sobie przecież zagrać go tu, ale tak samo możemy go sobie zagrać tu, tak samo możemy go zagrać tu, tak samo możemy go przecież zagrać tu, tak? Czyli generalnie mam to samo zjawisko muzyczne, ale szukam różnych układów na gryfie, żeby go poznać. Oczywiście szerzej też będziemy sobie to omawiać, kiedy będziemy omawiać właśnie akordy, natomiast teraz rzucam dla tych, którzy już są w temacie i którzy na tym skorzystają. Czyli jeżeli sobie wezmę wszystkie akordziki po kolei, potem F, F-dur i mogę sobie mówić dźwięki F, A, C, F, A, C, F, A, C, F, A, C, bardziej koncentrując się na tym, że gdzie te dźwięki są, biorę sobie B, D, F, B, D, F, mogę B, D, F, B, D, F, S, G, B, S, G, B, S, G, B, S, G, B, tak? Trochę też tutaj mieszam, jeżeli chodzi o układy palców, co może jakby jest dodatkowym elementem. Biorę sobie A, S, C, S. A, S, C, S. Możemy sobie dla ułatwienia pominąć to i zagrać tylko wszystko w jednym układzie, na przykład drugiego palca. To też może być przydatne. I przechodzę sobie tak właśnie, poznając koło kwintowe, D, S, F, A, S, D, S, F, A, S, D, S, F, A, S, no D, S, F, A, S, tutaj już mam tylko w tym kierunku, tak? Ponieważ właśnie pozwala mi to się jakby zaznajomić z, z moim instrumentem. To powtarzam już, są tylko pewnego rodzaju ścieżki, które możecie obrać. Myślę, że chyba warto do tego podejść potem jako rozszerzenie sobie właśnie ćwiczeń skal, gam, akordów, trójdźwięków i tak dalej. Natomiast jeżeli właśnie jesteście w tym procesie albo już przez niego przeszliście, to możecie jeszcze wrócić i właśnie pomyśleć o tym w ten sposób, jeżeli tego nie robiliście. No, powiedziałem akordy, właśnie. Na przykład właśnie weźmiemy sobie akord dominantowy, jakiś C siedem. Sobie mogę zagrać go przecież w różnych miejscach na gryfie.
Tak. E, mogę sobie zagrać akord F siedem. Mogę sobie to wszystko oczywiście też ubrać w jakiś rytm. B. Czyli myślę sobie B, D, F, A S. Oczywiście jeżeli gram to w szesnastkach, to już nie będę mówił tylko B, D, F, A S, bo to już jest za trudne. Hmm. Ale warto sobie przynajmniej raz powiedzieć i być świadomym, jakie są tam dźwięki. S, G, B, D, S. A, widzicie? Mhm. O, układ tutaj troszeczkę jest inny. Zmylił mnie. Zresztą trochę jeszcze przez mikrofon też nie jestem w stanie tak głowy zginać. I biorę sobie A, S, C, S, G, S. Biorę sobie następny akord i ogrywam sobie Des. Des, F, As, Ges i tak dalej. I tak dalej. Tak, mogę sobie oczywiście patrzeć na różne akordy. No i tak samo dochodzimy do trzeciego punktu. I tutaj też zachęcam Was mm, do zobaczenia mojego drugiego kanału, kanału Toma Basz, może znacie mnie z niego, tam po angielsku akurat. Przedstawiam taką serię mm, Bass Lick in twelve Keys, czyli zagrywka lick basowy w dwunastu tonacjach, gdzie dokładnie ten temat omawiam. Tylko że tam biorę jakąś krótką zagrywkę, krótki lick basowy i przedstawiam go, w jaki sposób można go ćwiczyć przez dwanaście tonacji. I tutaj tylko wspomnę o tym, co możemy zrobić. Jeżeli wezmę sobie jakiś prosty, tak, taki, taką zagryweczkę, którą właśnie myślę sobie w tym momencie już dochodzi el- kolejny element, bo nie zaczynam od podstawy, nie zaczynam od dźwięku C, tylko zaczynam od dźwięku B. Czyli idąc do F zaczynam od S, idąc do B zaczynam od A S. Jest ważne jakby, że cofam się do jeszcze septyma, kwinta, tak? Czyli nie wkraczam już w dużą jakby świat znajomości. Muszę dużo pamiętać. Idę sobie na kolejny składnik. I tutaj właśnie no i właśnie wkraczają się nam te kolejne elementy, że muszę sobie pamiętać guess. I tutaj już nie mam pół, nie mam dźwięku S. Tak, i idę sobie dalej. Potem mogę sobie zrobić yy, na, na przykład one, two, three, Mm. I to samo teraz do A. Do F, tak? Czyli od A. Dokładam do tego różne elementy, które już też wspominałem. No i jest tutaj naprawdę dużo, dużo pracy. Powiem szczerze, głowa paruje, jeżeli takich rzeczy nie robiliście sobie wcześniej. Dlatego, że muszę zapamiętać o tym, od jakiego dźwięku zaczynam, do jakiego dźwięku idę. Skąd to wynika, tak? Mhm. Od, od C. No właśnie, dokładnie. Więc skupienie musi być też bardzo duże. Na pewno to jest bardzo rozwojowe. Tak, ja tutaj sobie zapisałem na przykład parę różnych um, przykładów, pomysłów. Mm. Mm. Czyli idę sobie od na przykład y, zmniejszonej kwinty. Tak bluesowo. Tak, czyli sobie gram. E, no właśnie, widzicie, to jest bardzo dobre, tak? Bo muszę myśleć od, od czego idę, od G S, tutaj idę od B. E, D, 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 D. Od H, nie od B. No właśnie. I idę sobie potem do dźwięku, raczej do dźwięku E. W różnych pozycjach. No i to jest taki element, który sprawia, że nie tyle zapamiętujemy już dźwięki na gryfie, ale jakby całe struktury zaczynamy się uczyć, że to samo możemy zrobić w różnych miejscach, co potem w graniu na maksa otwiera nam głowę i mm, pozwala też jakby znacznie łatwiej, szerzej poruszać się na gryfie, na tym instrumencie. Szczerze mówiąc, bardzo polecam takie ćwiczenia. Zachęcam też do śledzenia właśnie kanału Toma Basz. Tam znajdziecie, jest to po angielsku. Ja na swoim Patronite też, jak będę miał już taką możliwość, bo na razie jeszcze to niestety nie działa, myślałem, że będzie to łatwiejsze uruchomienie tego, natomiast są pewne przeszkody. Będę wrzucał tam potem właśnie, jak się pojawi, to dla osób, które wspierają mnie, myślę, tylko jakiegoś progu, będą wszystkie te liki dostępne do obejrzenia. Będę tam to podlinkowywał razem z P D F-ami. Tak, także takie trzy główne zasady, natomiast ta trzecia zasada związana właśnie z już ćwiczeniem lików, dlatego że one nie zaczynają się już od podstaw, czyli właśnie od rdzenia, od root note, czyli to, to jakby toniki, tak, prymy akordu, mogą być troszeczkę wyzwaniem. Oczywiście akordy też możemy sobie ogrywać kwinta, Przecież tercja, kwinta, septyma czy cokolwiek. I jak widzicie, pff, można byłoby książkę zrobić na temat tych ćwiczeń. Będziemy sobie do tego jeszcze wracać, ponieważ yy, czy właśnie w ćwiczeniu, ćwiczeniu yy, akordów, yy, trójdźwięków, tak, jako podstaw akordów, też będę o tym na pewno mówił Wam jeszcze. Także dobrze, tyle na dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam bardzo. To taka krótka, bonusowa lekcja. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć, hej.